Defilada w Warszawie to nie tylko wymiar wojskowy, to nie tylko ciekawa atrakcja dla mieszkańców i dla miłośników wojskowości. To także symbolika. Symbolika tym ważniejsza, że za naszą wschodnią granicą mamy nieprzyjaciela. To wszystko jest ważne i tę defiladę obserwować będzie także Rosja. O symbolice, ale też o militarnym znaczeniu tej defilady rozmawiam z Marcinem Ciszewskim, pisarzem, historykiem, który zajmuje się sprawami militarnymi, głównie związanymi z drugą wojną światową. Będziemy rozmawiać o tym, jak ta historia, którą dzisiaj tworzymy, ma się do tej, która miała miejsce w latach trzydziestych, a także o tym, co znaczy symbolika w dzisiejszych czasach, w czasach, gdy informacje rozchodzą się bardzo szybko, są bardzo spektakularne, multimedialne, no i też są szalenie ważne dla odbioru całego społeczeństwa. Zapraszam na rozmowę. Dzisiaj moim gościem jest Marcin Ciszewski, autor, scenarzysta, ale także z wykształcenia historyk. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jesteśmy w takim szczególnym momencie, ponieważ zbliża się wielka defilada, defilada z okazji Święta Wojska Polskiego. Jak zapowiedział wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz, to będzie największa defilada wojskowa w historii, przynajmniej w tej historii od roku osiemdziesiątego dziewiątego. I zastanawiam się, jak to wygląda z pana strony, jako ze strony też historyka, ale również autora. Czy tego typu wydarzenia niosą swój wymiar taki bardzo symboliczny, że nie chodzi tu tak naprawdę też o defiladę jako taką, ale o pokazanie jak największej siły i, i tak działanie na wyobraźnię tych, którzy tę defiladę oglądają?
Oczywiście, że tak. To znaczy tam ta defilada ma kilka celów. Kilka jest, powiedzmy, takich oczywistych i no, można powiedzieć nieukrywanych, a kilka jest bardziej nieoczywistych, skrytych. Te takie najbardziej oczywiste to jest no, nawiązanie do tradycji, nawiązanie do tego, co się wydarzyło piętnastego sierpnia. Umownie rzecz biorąc, jest to symbol wygranej Bitwy Warszawskiej. No, piętnastego sierpnia, co prawda ta bitwa jeszcze nie była wygrana, ale ona, no, można powiedzieć, rozpoczął się zwrot w tej bitwie i bolszewicy zaczęli ponosić porażki, a potem klęskę i przegrali wojnę. Więc z jednej strony jest to odwołanie się do tradycji, jednej z nielicznych całkowitym sukcesem zakończonych wojen w wykonaniu Polski, przynajmniej jeżeli chodzi o taką historię najnowszą, to znaczy dwudziestego wieku. W dwudziestym wieku myśmy poza tym żadnej wojny nie wygrali. Więc to jest, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest oczywiście pewien taki wymiar, można powiedzieć, praktyczny, czyli pokazanie, pokazanie naszej potęgi, która no, jest w tej chwili, można powiedzieć, mocno modyfikowana przez ostatnich kilka lat, to znaczy mocno wzmacniana ta potęga. Ona wcześniej była dosyć iluzoryczna, to nasze wojsko było wojskiem słabym i słabo wyposażonym w sprzęt posowiecki.
Mhm.
Od y, pewnego czasu, i to wcale nie jest wojna na Ukrainie, tylko pewne symptomy były już y, y, od początku drugiej dekady dwudziestego pierwszego wieku, to jest program chociażby armatohaubicy Krab, który zaczął się bodajże w dwa tysiące jedenastym roku. No są bardzo widoczne zmiany w kierunku westernizacji, jeżeli chodzi o sprzęt. To jest westernizacja tego sprzętu i wojna na Ukrainie była bardzo dobrym pretekstem do tego, żeby się pozbyć części przynajmniej posowieckich, posowieckiego uzbrojenia. Z jednej strony pomagaliśmy Ukraińcom i oni ustali na nogach, bo te nasze trzysta pięćdziesiąt czołgów, które im przekazaliśmy, z pewnością im bardzo pomogło w tym pierwszym okresie bardzo trudnym.
Mhm.
A ten, ta, ten fakt tej wojny polsko-ukraińskiej po prostu przyspieszył pewne decyzje i no, polska armia w tej chwili się bardzo mocno modernizuje. Więc <clears throat> jest to z jednej strony symbol właśnie tej, tej takiej no, już prawdziwej chyba potęgi, a z drugiej strony politycy, wiadomo, że organizuje to wojsko, no ale stoją za tym politycy, to jest decyzja polityczna, czy jest, czy jest defilada, czy jej nie ma. Politycy mają okazję, żeby się pochwalić, to znaczy mówić ludziom, słuchajcie, ponosimy ogromne koszty, bo większość ludzi sobie zdaje sprawę z tego, że my wydajemy gigantyczne, gigantyczne, bezprecedensowe zupełnie pieniądze na, na te zbrojenia, ale ponieważ tam przejadą i czołgi Abrams, i, i przelecą migi, nie migi, tylko F szesnaście i tam pewnie.
I nawet S trzydzieści trzydzieści pięć. Jeszcze nie nasze, ale też je zobaczymy.
No ale jeszcze, jeszcze nie nasze, bo nasz, nasze już są, ale są w Ameryce i są, ale pewnie tam jakieś Amerykanie nam dadzą albo ktoś, żeby one przeleciały tam z tej odległości, to <laughs> nikt nie odróżni, czy to polski, czy nie polski.
Mhm.
No w każdym razie przejadą HIMARSy, przejadą te Chunmo, te koreańskie czołgi i tak dalej. Więc będzie można pokazać, słuchajcie, idą ogromne pieniądze, ale patrzcie, no są efekty, prawda, bo to pięknie się prezentuje, to warczy, jedzie tak równiutko, nasi się prężą w tych wieżyczkach, salutują, no i wygląda to, wygląda to dobrze, a nasze społeczeństwo lubi takie rzeczy. Proszę zauważyć, jaka jest frekwencja na tej defiladzie, to znaczy pomimo tego, że jest upał i i no generalnie gorąco i to jest taki, można powiedzieć, początek długiego weekendu. Część ludzi pojedzie nad wodę, ale część ludzi specjalnie przyjedzie do Warszawy po to, żeby pchać się tam, przez, stać przy tych barierkach i żeby przez dziesięć minut czy piętnaście minut te czołgi im przed nosem przejechały, chociaż teoretycznie wszystko lepiej widać w telewizji, a pomimo tego ludzie przyjeżdżają, machają flagami, no to jednak świadczy o pewnej, pewnej jakby pewnym głodzie takiej, takiej, można powiedzieć, patriotycznej symboliki, której wyrazem, to już nie jest symbol, tylko to jest konkret, jest właśnie ta defilada.
Mhm. Ale wspomniał pan o tym, że są cele te takie oficjalnie znane i o nich tutaj chwilkę pan powiedział, ale są jeszcze te ukryte. Czy tu chodzi o taki sygnał, oczywiście dla Wschodu, dla Rosji, zobaczcie, my ten sprzęt tu rzeczywiście mamy i on jest w użyciu, w gotowości?
Wie pan, to jest, to jest oczywista sprawa. Defilada zawsze ma na, na celu, to samo robią Rosjanie przecież, oni to robią z jeszcze większą pompą, prawda? dziewiątego maja przez Plac Czerwony przejeżdża wielka armada sprzętu, którego oczywiście oni na froncie nie mają, bo mają tam w czterech egzemplarzach. <clears throat> Słynny czołg Armata, prawda, który się na tej defiladzie popsuł i stanął w miejscu. I, na, i do dzisiaj go, pomimo czterech lat wojny, do dzisiaj go na froncie się nie uświadczy, bo on po prostu jest niegotowy. I to jest propaganda. Ale u nas to nie jest propaganda, u nas to jest takie pokazanie rzeczywiście Rosjanom, chociaż oczywiście Rosjanie nie muszą mieć defilady, żeby wiedzieć dokładnie co do jednego czołgu, z czego się składają polskie siły zbrojne, bo oni to wiedzą. Zresztą to są dane oficjalne, więc wystarczy biały wywiad. Ale rzeczywiście, żeby to pokazać w ruchu i powiedzieć, słuchajcie, no yy, będziecie mieli duży problem, jak, jak coś do nas tutaj yy, będziecie mieli jakieś <coughs> pretensje. <coughs> Zwłaszcza, że zawsze nasi rządzący dbają o to, żeby Amerykanie też jechali, prawda? W tej, w tej defiladzie Brytyjczycy, Rumuni, tam kto tam się nawinie, więc to są symboliczne oddziałki tam i Amerykanie zawsze mnie śmieszą niezwykle, bo oni kompletnie nie umieją maszerować i nasze wojsko maszeruje tak bardzo, można powiedzieć, dostojnie i efektownie, a Amerykanie idą jak taka banda kowbojów. No ale oni nie muszą maszerować, bo oni umieją się bić z kolei, o czym Rosjanie doskonale wiedzą, prawda? Więc to, to jest taki, można powiedzieć, bardzo wyraźny sygnał w stronę Kremla. Zobacz, zobacz, Władimir, my tu mamy tego sprzętu naprawdę dużo i nasze wojsko się rozbudowuje. Ale ten, ten, ten równie nieoficjalny sygnał to jest do naszego społeczeństwa pod tytułem zobaczcie, na ile, na, na co idą wasze pieniądze i zobaczcie, my robimy wszystko, żeby wojny nie było, No bo to jest skuteczna metoda odstraszania, siła, prawda? Jak ktoś jest silny, to się go raczej nie zaczepia, bo to się nie opłaca po prostu, ale przede wszystkim również, a znaczy nie przede wszystkim tylko, ale również to jest sygnał do, do społeczeństwa pod tytułem robimy wszystko, żeby Polska była bezpieczna, żeby wojny nie było, natomiast jeżeli będzie, to sobie poradzimy. Oczywiście do tego są te oklepane formułki o sojuszu, o, o, o niezłomnej woli NATO do bronienia i tak dalej, ale podprogowo puszczone jest takie oczko pod tytułem liczymy na siebie przede wszystkim, tak? Liczymy na to, że nasze wojsko rozbudowywane w tej chwili bardzo intensywnie, to jest wieloletni proces, tego się nie da zrobić w ciągu roku czy pół roku i cieszy mnie to, że pomimo walki wewnętrznej, tej naszej politycznej wojny, rząd, który kiedyś był opozycją, a teraz jest koalicją, kontynuuje te zbrojenia. Podpisywane są umowy kolejne na, na rozmaite rodzaje sprzętu. Te wszystkie poprzednie programy zapoczątkowane za, za władzy pisowców są utrzymane. Tam nie, nie, nie został skasowany żaden program. One się mogą różnić w szczegółach oczywiście i tak dalej, ale to jest akurat, proszę zauważyć, taki jednak konsensus, nie, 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 nie spisany nigdzie na papierze, ale on jest zachowany. Oczywiście strony dogryzają sobie i mówią, o dopiero myśmy to postawili na nogi, bo tamci to prawda, tylko wydawali pieniądze i już, a my dopiero, wicie, rozumicie, to robimy z tego sensowny program. Ale to jest taka walka na rzecz swoich wyborców, tak, takie, takie, taka propaganda na rzecz swoich wcześniej są kontynuowane i zgodnie z harmonogramem polskie siły zbrojne się rozwijają i jakby nie zostały zanegowane przez obecną koalicję żadne podstawy merytoryczne tych zbrojeń. Także no, to, to napawa pewnym optymizmem. Jest bardzo dużo oczywiście wad i problemów w Wojsku Polskim i w ogóle w zarządzaniu naszą strefą obronną, ale to chyba nie jest moment, żeby o tym mówić, bo raczej mówimy o czymś innym w tej chwili.
To prawda. To jeszcze chcę zapytać pana też jako no, historyka i osoby, która specjalizuje się w tych czasach związanych z drugą wojną światową. Jest część komentatorów, która przeprowadza taką analogię między czasami, które są w drugiej połowie lat trzydziestych i tymi, które są teraz. Chciałbym zapytać, jak to z pana punktu widzenia, jeśli chodzi o wojskowość, o defilady i też o kwestię prowadzenia armii i tego, czy ta armia rzeczywiście rozwija się, jeżeli taką analogię możemy przeprowadzić, lepiej i bardziej dynamicznie niż to, co mieliśmy w drugiej połowie lat trzydziestych.
W drugiej połowie lat trzydziestych, zwłaszcza po dojściu do władzy marszałka Rydza Śmigłego, władzy nad wojskiem, czyli po śmierci marszałka Piłsudskiego, wbrew tej takiej propagandzie, zwłaszcza rodem z P R L u, polskie wojsko dosyć szybko, w szybkim tempie się modernizowało. I no, różnica pomiędzy rokiem trzydziestym piątym a trzydziestym piątym, czyli wtedy, kiedy zmarł Piłsudski, a trzydziestym dziewiątym, kiedy rozpoczęła się wojna, różnica w wyposażeniu polskiego wojska była ogromna, była naprawdę bardzo duża i sporo przez te cztery lata zrobiono. Niemniej należy pamiętać o tym, że Polska w tych swoich wysiłkach była w zasadzie osamotniona, w wysiłkach ekonomicznych przede wszystkim. Układ sił ekonomicznych wyglądał zupełnie inaczej. W tej chwili, krótko mówiąc, jest więcej pieniędzy. Polska jest krajem znacznie bogatszym niż Druga Rzeczpospolita w roku trzydziestym piątym, więc rzeczywiście tu akurat diagnoza prezesa Kaczyńskiego była całkowicie trafna, bo on stwierdził właśnie w tym dwudziestym pierwszym roku, nie wiem, czy pan pamięta, kiedy bodajże w sierpniu chyba dwadzieścia jeden, jeszcze pół roku przed wybuchem wojny, nagle wybuchła taka informacja, że Polska zamówi dwieście pięćdziesiąt Abramsów, prawda? To było pół roku przed wojną. I Kaczyński wtedy wystąpił z takim, z takim przemówieniem, że Polska w tej chwili musi podjąć wysiłek, bo to nie, te Abramsy to nie będzie jedyne, co, co się wydarzy i Polska musi podjąć w tej chwili wysiłek modernizacyjny i Polska na to stać, bo Polska po prostu już jest w takim miejscu, no, gospodarką świata. Ścigamy się już z takimi potęgami jak Szwajcaria i tak dalej, i tak dalej, więc rzeczywiście jest znacznie więcej pieniędzy, są znacznie lepsze, jak to się mówi, łańcuchy dostaw, czyli my mamy większe połączenia ze światem, lepsze połączenia ze światem, jeżeli chodzi o import części, bo umówmy się, nawet polski Borsuk, ten transporter piechoty, bojowy wóz piechoty, który jest naszą dumą czyli naszej inżynierskiej i słusznie, bo jest fantastycznie skonstruowanym i zaprojektowanym wozem z dużym potencjałem roz-, rozwojowym. Tam jest dużo w nim części pochodzących spoza kraju, choćby silnik, prawda? Nad czym powinniśmy ubolewać i próbować stworzyć własną linię produkcji silników, no ale na razie jest jak jest. Więc ten wysiłek jest większy niż wtedy i on jest efektywniejszy, to znaczy oddziaływuje na znacznie większą, na znacznie większe terytorium. Jak spojrzymy na mapę polskich sił zbrojnych, to w zasadzie nie ma takiej dziedziny, której by ta reforma czy ta modernizacja nie dotknęła. Ja myślę, że ona jest generalnie prowadzona w sposób prawidłowy. Można dyskutować, czy stawianie na dużą ilo-, dużą ilość czołgów, czy to nie jest troszkę anachronizm w dzisiejszych czasach, czy wojna na Ukrainie nie pokazuje, że Drony potrafią taki czołg, drony, który kosztuje kilka tysięcy dolarów, potrafi zniszczyć czołg za kilka milionów dolarów, prawda? Ale no, polska armia ma być, jest przede wszystkim siłą lądową, no bo my jesteśmy państwem lądowym, prawda? Może należałoby większy akcent położyć na siły powietrzne, <clears throat> nie tylko drony, ale również samoloty i pociski manewrujące, bo tego uważam mamy za mało na razie, chociaż się robi w tym kierunku pewne kroki, ale mamy tej siły takiej dalekiego rażenia, nazwijmy to, dalekiego mam na myśli tysiąc kilometrów czy tysiąc pięćset kilometrów, tak żeby Moskwa była zagrożona nieustannie naszym ostrzałem, naszym, nie amerykańskim, tylko naszym.
Mhm.
My powinniśmy mieć całkowitą swobodę decyzyjną, jak już wojna wybuchnie, nie, nie daj Boże oczywiście, ale kiedy wybuchnie, my powinniśmy mieć całkowitą swobodę decyzyjną, że puszczamy na przykład Moskwę z dymem, prawda? I to powinna być nasza decyzja, ale w tym celu powinniśmy mieć narzędzia do tego. <clears throat> Ale generalnie ja bym, ja bym, ja uważam, że rządzący się ocknęli rychło w czas, znaczy właśnie rychło w czas, znaczy, przepraszam, ocknęli się w czas, o, to znaczy nie jest to w momencie, kiedy za piętnaście minut ma wybuchnąć wojna, tylko proszę zauważyć, w najgorszym wypadku, najbardziej niekorzystnym dla polityków jest to sierpień dwadzieścia jeden, tak? Czyli to jest cztery lata temu akurat, to dokładnie cztery lata temu, no a wojna jeszcze nie wybucha, bo, bo dopóki będzie wojna na Ukrainie trwała, to ona nie wybuchnie, bo Rosjanie po prostu, krótko mówiąc, nie mają na to siły, są zbyt zaangażowani na, na wschodzie, żeby cokolwiek, o Polsce nie mówię, ale nawet Republiki Bałtyckie czy Mołdawię, która nie jest członkiem NATO, żeby zaatakować.
Mhm.
Więc tutaj ja bym, ja bym tych analogii y, y, oczywiście używał, y, ale ostrożnie, bo czasy się zmieniły. My mamy, proszę zauważyć, z naszym przeciwnikiem, wtedy Niemcy byli nasze, Niemcy i Sowieci, czyli praktycznie myśmy byli okrążeni, całe, całe państwo było okrążone przez wrogie nam siły. W tej chwili granica z Rosją, literalnie ją traktując, to jest dwieście kilometrów z Kaliningradem, to nie jest żaden problem, prawda? I Kaliningrad raczej powinien się bać, niż my powinniśmy się bać Kaliningradu, bo Kaliningrad jest eksklawą po prostu i jest ze wszystkich stron otoczony państwami NATO, a odkąd genialny zmysł strategiczny Władimira Władimirowicza doprowadził do tego, że Finlandia i Szwecja wstąpiły do NATO, to do NATO wstąpiły też marynarki wojenne Szwecji i Finlandii i Bałtyk stał się w zasadzie morzem wewnętrznym NATO.
Wokół państw NATO.
Więc Kaliningrad jest jeszcze zagrożony od morza I nie może liczyć na pewno na żadne dostawy z Petersburga, tam z Kronsztadu, czy tam z, z tego wybrzeża bałtyckiego, z, zaopatrzenia z Rosji. Nie może na to liczyć, bo Finowie zamkną Zatokę Bałty, tą Zatokę Fińską po prostu i tyle. I flota rosyjska nawet nie wyjedzie z, z domu. Więc to y, sytuacja strategiczna od momentu wstąpienia tych państw skandynawskich do NATO się Polski i y, państw bałtyckich poprawiła. I nawet licząc jeszcze Białoruś, tam bodajże czterysta ileś kilometrów mamy tej granicy, no to jest, to są wszystko, mimo wszystko dwa kierunki, które my mamy w tej chwili cztery dywizje, dwie na tych kierunkach i dwie na zachodzie jako odwód, plus dwie się nowe tworzą, prawda? Dwie, dwie dywizje nowe, pierwsza dywizja i Piechoty Legionów i ósma dywizja Armii Krajowej się tworzą, są tam na wczesnym etapie, no ale się tworzą. No i do tego mamy dwie brygady kawalerii powietrznej i powietrzno-desantową, dwie brygady mobilne. I jest ten, te dwa kierunki, te sześćset kilometrów jest czym zamknąć. Nawet nie licząc sojuszników, prawda? Jest, jest, jest siła, żeby zamknąć. Wtedy w trzydziestym dziewiątym roku tej siły było dwu albo trzykrotnie za mało w stosunku do długości granicy, prawda? Niemcy nas od razu na dzień dobry uderzyli na, dla, na nas z czterech kierunków, w tym z Prus Wschodnich, które były tam, nie wiem, sto trzydzieści kilometrów od Warszawy była granica od północy, prawda? No więc tych sił, które Polska mogła wystawić wtedy, było, było, było zbyt mało. W tej chwili tych sił jest proporcjonalnie do zagrożenia jest znacznie więcej, mimo że Rosja oczywiście nie będzie uderzała tylko z Kaliningradu, ale uderzy, jeżeli w ogóle, to uderzy przede wszystkim z Białorusi i będzie starała się takim no, pancernym klinem szybko osiągnąć Wisłę i Warszawę. Tak jak mówię, ze względu na proporcje sił, jak widać, Ukraińcy to chociaż mają bardzo szeroki front, tysiąc kilometrów czy ponad, te Ukraińcy ustali tą agresję. Oddali ile tam, siedemnaście procent terytorium, ale cały czas stoją. Można, znaczy stoją na nogach w znaczeniu bokserskim, tak? To znaczy nie, nie, nie zostali powaleni.
No tak, nie skapitulowali.
A nasza armia jest nowocześniejsza oczywiście i jednak z tym NATO jesteśmy dwadzieścia sześć lat.
Dobrze. Ja bym tu powoli stawiał kropkę i jeszcze na koniec zapytał pana tylko, czy piętnastego będzie pan tę defiladę obserwował?
Oczywiście nie, nie będę w, na mieście, że tak powiem, na Wisłostradzie, bo nie mogę. Natomiast oczywiście będę oglądał, zawsze oglądam co roku, patrzę. Nie, nie, niespecjalnie mnie coś tam zaskakuje, ponieważ ja staram się na bieżąco śledzić te doniesienia dotyczące właśnie zakupów sprzętów, co wjechało, co wjedzie za chwilę i tak dalej, i tak dalej. I te, powiedzmy, przynajmniej najbardziej popularne, nazwijmy to, rodzaje uzbrojenia są mi znane. No ale zawsze Popatrzeć na to, jak chłopaki jadą równiutko i jest piękna pogoda i potem właśnie przyjadą Amerykanie, tacy rozmemłani. To zawsze jest fajny widok. Te, tym razem ma być inaczej, bo jeszcze ma być równolegle na Helu parada okrętów wojennych, która będzie retransmitowana, znaczy transmitowana jakoś tam, no będzie to zsynchronizowane na pewno. E, Więc to jest jeszcze ciekawe, bo pokazujemy tą naszą marynarkę wojenną, która też i te wysiłki nasze modernizacyjne nie ominęły marynarki wojennej. Przypomnę, bo choćby trzy fregaty Miecznik są w tej chwili w produkcji. Fregaty, czyli bardzo poważne okręty wojenne, bardzo silnie uzbrojone, które mogą być bardzo poważnym zagrożeniem dla Rosji, nie tylko dla jej floty, ale również dla wojsk lądowych, bo to jest, to są okręty, będą wyposażone w rakiety uderzeniowe, które mogą sięgać celów na lądzie.
No tak, to, to ta defilada, o której rozmawialiśmy, to tak jak mówiłem, stawiamy kropkę. Ja bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również. Dziękuję bardzo.